Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem angielskie piwo z browaru Siren Craft Brew. I jest to Hard Pour Broken Dream Nitro Breakfast Stout. 6,5% alkoholu. Już próbowałem Broken Dream, bardzo fajny, a to jest wersja z azotem. Co oni to piszą? Wersja z azotem Broken Dream już się pojawiła. Ten wspaniały, czekoladowy i <clears throat> wykorzystujący czekoladowy i specjalny słód, nasz flagowy stout jest delikatny, przyjemny, bardzo fajny. Uwarzony z laktozą, żeby zbalansować słodycz przy delikatnym, <clears throat> przy specjalnie wyselekcjonowanej kawie. Przynajmniej tak to napisali. Niesamowite odczucie w ustach. Tak napisali. Składniki: woda, słód jęczmienny, owies, laktoza, kawa, chmiele i drożdże. <clears throat> Przygotowałem nalewanie na sam początek, bo przyjemnie się to ogląda. Nie ma widgeta w puszce, także cały ten kaskadowy element powstał sam z siebie poprzez użycie azotu. Ciemne, nieprzejrzyste, z piękną pianą, super małe pęcherzyki, oczywiście z azotu, bardzo kremowo, beżowa piana, bardzo ładnie to wygląda. Zresztą widzieliście na nalewaniu. Taka mleczna czekolada, kawa, troszkę takich słodowych nut, ale w większości jest to kawa i czekolada. Ho, bardzo ładnie. Spróbujmy.
Piwo jest praktycznie płaskie, delikatne, kremowe, superancko gładkie. Bardzo przyjemnie się pije. Jest to taka kawa z mleczną czekoladą, delikatna, z niewielką goryczką, ale taką paloną, kawową, z lekkimi nutami orzechowymi. Wow. Pije się idealnie. Zero alkoholu, jeśli chodzi o odczucia. Nawet nie ma rozgrzewania w przełyku. Nic. Wiecie co? Bardzo dobre piwo. Bardzo fajnie wchodzi. No ale trzeba być ostrożnym. 6,5% można odczuć. Ale później. Pije się idealnie, gładko, przyjemnie. No superancko. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i pamiętajcie o przesłaniu wideo swoim znajomym. Czemu nie? Wasze zdrowie. Cheers.